W tym materiale omówimy, w jaki sposób możemy monitorować użytkowników, którzy pracują zdalnie. W przypadku rozwiązania Safetica mamy ku temu dedykowane rozwiązanie, czyli wbudowany raport. Aby taki raport wygenerować, przechodzimy do konsoli webowej, czyli do konsoli Web Safetica i następnie z menu kontekstowego rozwijamy sekcję Zarządzanie i wybieramy zakładkę Raporty. Następnie dodajemy nowy raport, nazywamy go na przykład Home Office, a jako zawartość raportu wybieramy Praca zdalna. Kolejno możemy skonfigurować, jacy użytkownicy mają zostać zawarci w tym raporcie, jaki ma być język takiego raportu. My dla przykładu zmienimy na polski oraz jaki ma być okres wysyłania raportu. Tutaj zmienimy ustawienie na miesiąc. Jako ostatnia rzecz konfigurujemy adres e-mail, na który ma zostać raport wysłany i zapisujemy ustawienia. Raport jest już gotowy, natomiast jeśli chcemy zweryfikować, jak taki raport będzie wyglądał, wybieramy opcję Pobierz bezpośrednio i po pobraniu przy pomocy programu Excel będziemy w stanie zweryfikować, jak taki raport wygląda. W pierwszej kolejności wyświetla nam się zakładka Przegląd, gdzie widzimy ogólne informacje takie jak całkowita ilość pracujących użytkowników czy całkowita ilość incydentów D L P. Natomiast przechodząc do zakładki Aktywność, zobaczymy już wyodrębnione informacje dla każdego użytkownika. Tutaj znajdziemy między innymi coś takiego jak czas produktywny, na przykład najczęstsze działania służbowe, czy liczba incydentów D L P dla każdego użytkownika.